Ski bieg na trzy kilometry techniką klasyczną w Toblach. Powiększyła też przewagę nad rywalkami w klasyfikacji generalnej.
W sporcie już tak czasami bywa, że to, co z pozoru wygląda na łatwe i przyjemne, ma w rzeczywistości zupełnie inną historię. Tak jak to dzisiejsze zwycięstwo.
Mieliśmy dzisiaj dość nerwową sytuację. Po pierwsze, na samej rozgrzewce rozwaliłam głowę i mam w tej chwili jakiś tam strubi krew na głowie. Po drugie, troszkę było nerwowo ze smarowaniem, ale wywiązali się chłopcy świetnie, moi serwismeni.
No gdzieś leciała dzisiaj tutaj i zahaczyła głową o ten, o jakąś deskę informacyjną i rozcięła sobie głowę. No, no i przychodzę do wax kabiny, ona stoi, moczy głowę śniegiem, zakrwawiona i no, szalona dziewczyna jest.
Tempo biegu też było szalone. Na trzech kilometrach odrobiła Justyna więcej niż wczoraj straciła na piętnastu. szesnaście sekund gorszy czas miała druga Krista Lähteenmäki. Jeszcze więcej straciły najgroźniejsze rywalki Charlotta Kalla i Therese Johaug, już ponad minutę za Polką. Tur prawie rozstrzygnięty, a jak Justyna biega stylem klasycznym, to tylko stać i podziwiać.
Naprawdę technika Justyny w stylu klasycznym nadaje się do książki i do nauczania studentów i narciarzy biegaczy.
Jak ona biega tym stylem? Już wszyscy mówią, że to klasyczne dzieło sztuki, a jutro kolejny klasyczny bieg i przewaga w turze powinna rosnąć. Z Toblach Sebastian Parfianowicz.